kontrowersyjne praktyki w renomowanym szpitalu w Poznaniu. Pacjenci nie otrzymywali żadnej informacji o tym, że taki lek będzie podawany, o konsekwencjach jego podawania oraz ewentualnych powikłaniach. Siostra mówi, ty nie szukaj nogi, mówi, bo ty no, nogi nie masz. Ja nogi nie mam. Patrzę no ja rzeczywiście nogi nie mam. Czy pacjenci otrzymywali leki w ramach nielegalnego eksperymentu? No wiadomo, na kimś musieli przebadać, no trudno. Umarł, bo tak traktują, nie? że umarł, no to umarł. No. Ordynator i przerwana zmowa milczenia. Zaczęliśmy od dużych dabek, co w niektórych przypadkach kończyło się uderami krwotocznymi lub zgonem pacjentów. Według mojego osądu to był eksperyment medyczny. Źle przeprowadzony. Jakie jeszcze tajemnice skrywa Szpital Przemienienia Pańskiego? Jeżeli okaże się, iż... Yy... Organy, które zostały pozyskane do przeszczepu, yy, nie pochodziły z źródła legalnego. Również ten wątek będziemy wyjaśniać. Ja przepraszam, ale nie jest to przesłuchanie, tylko jest to, bo yy, ja staramy się jako dyrekcja w ogóle postępować z Panami w sposób otwarty. A dlaczego nie chcę pan odpowiedzieć? Ja dlaczego miałbym? Kilka miesięcy temu zaczęliśmy docierać do pacjentów. Którzy w ostatnich latach przebywali w szpitalu Przemienienia Pańskiego w Poznaniu na oddziale chirurgii naczyniowej. Odnaleźliśmy żonę pana Leszka, 61-letniego pracownika zakładów mięsnych. Trafił do szpitala z bólem nogi. No, zostawili go na oddziale, i ja pojechałem do domu po rzeczy, a on został, nie? Popadł mu tam jakieś urządzenia, deflony i zaczęli podawać leki, nie? W jakim stanie on trafił do szpitala? On normalny był zdrowy, tylko go bolało pod kolanem. Poszłam do gabinetu i lekarz, ten co męża tam przyjmował, to mi kazał usiąść. Ja ale co się stało, nie? On mówi, jeszcze nie zdążyłem się przebrać po zabiegu i mówi, a pani już jest. Ja mówię, no bo przyszłam i przyniosłam piżamę na zmianę i wodę do picia. on mówi, niech pani usiądzie. A on mówi, nie, nie, niech pani usiądzie. A on tak zaczął e, owijać, nie owijać, nie wiedziałam, o co mu chodzi. Mówię, to co, żeście mężowi nogę obcięli? No bo tak w pierwszej chwili pomyślałam, nie? A on mówi, no nie. A on mówię, no to co, co w końcu, nie? A on mówię, to co, nie żyje? A on mówi, tak, nie żyje, więc dobrze, że siedziałam, bo bym chyba padła, nie? Podsumujmy. Lek, aktylizę w Polsce zarejestrowano po to, by ratować chorego po zawale, udarze i za to, że płuc. Leczenie skutków innych schorzeń, np. zakrzepicy żył w nogach, teoretycznie jest możliwe, ale w takim przypadku wiąże się z ryzykiem poważnych powikłań, krwotokiem, a nawet śmiercią. Lekarze w klinice przemienienia robili to jednak tłumacząc to zasadą off-label stosowania leków wbrew wskazaniom. Jeśli medykament miałby pomóc w wyzdrowieniu, powinno to być jednak działanie, jak mówią obecni i byli lekarze, na zasadzie wyjątku od reguły. W klinice w Poznaniu, jak twierdzą, to jednak regułą było. Na przestrzeni lat przynajmniej kilkaset razy. On nie ma rejestracji do tego schorzenia. Lecz no, możemy go podawać w tym schorzeniu również, jeżeli pacjent zostanie poinformowany o całej procedurze. Pacjent musi to wiedzieć, musi wyrazić na to zgodę. Pacjent musi być przez lekarza poinformowany, że robimy coś być może dla niego bardzo dobrego, ale mm, poza oficjalną rejestracją, poza tym, co ten lek ma w tej wielkiej płachcie opisane. Pacjenci o niczym nie wiedzieli. A my nie wiedzieliśmy dokładnie, jakim to aktylizę dawkować. Zaczęliśmy od dużych dabek, co w niektórych przypadkach kończyło się uderami krwotocznymi lub zgonem pacjentów. Ilu było takich pacjentów jak mąż pani Gabrieli? Ile osób zmarło w szpitalu po podaniu aktylizę wbrew wskazaniom medycznym? Dlaczego o stosowaniu leku nie informowano chorych? I wreszcie, jeśli lek podawano w ramach eksperymentu, dlaczego nie został on nigdzie zgłoszony? Rozmawiamy o tym z dyrektorem Szpitala Przemienienia Pańskiego.